Panowie, umie się zapierdziela! Zapamiętajcie sobie te słowo. Hard work! Tylko ciężką pracą chleba dosyta! Czy zrozumieliście jasno mój komunikat? Tak jest, trenerze. Work hard, play hard.
No pain, no gain.
<laughs> Wy ludzie jesteście tacy zabawni. <laughs> Kamilu, wybacz, ale tych twoich głupot się nie da słuchać. Że ciężka praca. Kamilu, trzeba pracować mądrze, a nie ciężko. Chyba że jest się idiotą, no to wtedy tak. Ale głowa, jak masz poukładane w głowie, to wtedy osiągniesz sukces.
Mam tego serdecznie dość. A prezes jak zwykle podważa mój autorytet.
<laughs> Kamilu, bo ci żyłka pęknie. <laughs> Jesteś taki zabawny. Ty jesteś skorumpowany, nie masz żadnego autorytetu. Nie masz pieniędzy. Panowie, nie słuchajcie się tego człowieka, który nie ma pieniędzy na chleb. On wam mówi o ciężkiej pracy. Co mu ta ciężka praca przyniosła? Spójrzcie na niego. Ciągle was obwinia, że nie ma na chleb dla rodziny. A prawda jest taka, że to nie rób, a w dodatku głupi. Głupi przede wszystkim.
Nie mogę tego słuchać. Wychodzę stąd.
Widzicie, panowie, selekcja naturalna.
Naprawdę? To jest takie łatwe, żeby być takim jak prezes?
Soli, nie, nie jest to łatwe, ale od czegoś trzeba zacząć, pamiętaj.
No ale z drugiej strony mówią, że talent bez ciężkiej pracy to nic. Może podobnie jest w tym przypadku, że trzeba trochę mądrze, trochę ciężko.
Alanzi, widzę, że przyjmujesz te głupoty twojego trenera. Nie ma złotych środków, jesteś albo mądry, albo głupi. Dlatego jeżeli chcecie zajadać się kawiorem, liczyć pieniądze z uśmiechem na twarzy co wieczór, weźcie sobie moje słowa do serca, panowie. Chyba że wolicie narzekać, że nie macie na chleb, to już możecie sobie iść do domu. A ja pójdę przeliczyć pieniądze.